Zastosuj 5 łyżek i zobacz, jak zmieni się Twój dom. Na początek przygotuj 5 łyżek gruboziarnistej soli. Sól to nie tylko popularny składnik w kuchni, ale również naturalny pochłaniacz wilgoci i neutralizator nieprzyjemnych zapachów. Teraz dodaj 5 łyżek pasty do zębów. Może wydawać się to nietypowe, ale pasta ma silne działanie czyszczące, antybakteryjne i odświeżające. Następnie zetrzyj skórkę z jednej pomarańczy i dodaj do mieszanki. Pomarańcza nie tylko nada miksturze przyjemny, świeży zapach, ale także wzmocni jej odstraszające działanie. Całość dokładnie wymieszaj w misce. Następnie nałóż miksturę na kawałek folii aluminiowej. Zwiń folię w kulkę, a jeśli jest zbyt cienka, użyj dodatkowego kawałka, by ją wzmocnić. Teraz weź wykałaczkę i zrób kilka małych otworów. Tak przygotowaną kulkę pozostaw w kuchni, najlepiej w miejscach, gdzie pojawiają się owady. Dzięki temu prostemu trikowi twój dom stanie się wolny od uciążliwych szkodników, a jednocześnie wypełni się świeżym cytrusowym aromatem.